12 przypadków, 12 odkryć, które burzą nasze dotychczasowe pojmowanie świata. Obiekty, które nie powinny istnieć, zjawiska, które łamią prawa fizyki, dowody, które przepisują historię na nowo. Naukowcy z dziesiątkami lat doświadczenia, najnowocześniejszym sprzętem, procesami recenzowania przez innych ekspertów i są w kropce. Nie są zdezorientowani, nie snują teorii, po prostu nie mają pojęcia. Co się dzieje, gdy najtęższe umysły na Ziemi natrafiają na coś, co kompletnie nie ma sensu? Jeśli cenicie sobie udokumentowane zagadki naukowe, takie jak te, zasubskrybujcie nasz kanał. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, z wykorzystaniem źródeł z recenzowanych czasopism naukowych i oficjalnych raportów archeologicznych. A teraz wracamy do historii. Numer 1. Mechanizm z Antykithiry, odnaleziony w 1901 roku, 60 metrów pod wodą, u wybrzeży greckiej wyspy Antykithira. Kapitan Dimitrios Kondos i jego poławiacze gąbek odkrywają brązowe fragmenty we wraku rzymskiego statku, datowanego na lata 70-60 po To nie były zwykłe koła zębate, to był komputer, 37 zazębiających się brązowych kół, które obliczały pozycję planet, przewidywały zaćmienia i śledziły czteroletni cykl olimpijski. Tomografia rentgenowska, przeprowadzona przez zespół badawczy Toniego Frita, ujawnia inskrypcje wspominające Wenus i Marsa, zapisane w starożytnym greckim piśmie. Obiekt datuje się na 150 rok PNPK, co czyni go pierwszym analogowym komputerem na świecie, wyprzedzającym swoją epokę o ponad 1000 lat. Grecy epoki brązu budowali urządzenia obliczeniowe, podczas gdy Europa uczyła się wytwarzać narzędzia z żelaza. Rekonstrukcja Michaela Wrighta z Imperial College London wykazuje dokładność do jednego stopnia w wyznaczaniu pozycji Merkurego na przestrzeni dziesięcioleci. Mechanizm przewidywał zaćmienia Słońca widoczne z Rodos z dokładnością co do miesiąca i dnia. Cyceron pisał o Archimedesie, który stworzył rodzaj globu pokazującego ruchy ciał niebieskich, ale nikt nie wierzył, że taka technologia istniała. Przełożenia kół zębatych dokładnie odpowiadają starożytnym greckim obliczeniom astronomicznym. Analiza Dereka de Solly Price'a z Uniwersytetu Yale identyfikuje programowanie 223-miesięcznego cyklu zaćmień Saros. Odnaleziono 115 fragmentów. Zrekonstruowano 82 brązowe koła zębate. Brak jakiegokolwiek wyjaśnienia, w jaki sposób metalurdzy epoki brązu osiągnęli precyzję wykonania, która powróciła dopiero 17 wieków później, wraz ze szwajcarskimi zegarmistrzami. Numer 2. Sygnał WOW. Wykryty 15 sierpnia 1977 roku o 22:16 czasu wschodniego przez radioteleskop Big Ear Uniwersytetu Stanowego Ohio, skanujący gwiazdozbiór Strzelca. 72 sekundy uporządkowanej transmisji radiowej z koordynatów 19 godzin, 25 minut i 27 stopni 03 minuty.
Siła sygnału 30 razy przewyższała poziom szumu tła, co wskazywało na sztuczne pochodzenie. Częstotliwość 1424,56 MHz. Dokładna linia emisyjna neutralnego wodoru, najbardziej rozpowszechnionego pierwiastka we wszechświecie. Dr Jerry Ehman zakreśla alfanumeryczny wydruk 6QJ5 i pisze czerwonym atramentem WOW. Wąskie pasmo sygnału sugeruje inteligentną transmisję. Naturalne zjawiska rozprzestrzeniają się na różnych częstotliwościach. Ten sygnał był precyzyjnie skupiony na uniwersalnej częstotliwości wodoru. Protokoły SETI wymagają potwierdzenia sygnału, ale kolejne poszukiwania przy użyciu tego samego sprzętu, tych samych współrzędnych i o tej samej porze roku nie ujawniły niczego. Instytut Meta Roberta Graya przeprowadza 40 niezależnych poszukiwań w latach 1777-2012. Cisza. Obserwatorium Arecibo kieruje swoją 305-metrową antenę na te współrzędne w 1975 roku. Brak wykrycia. Sygnał pochodził z pustej przestrzeni między systemami gwiezdnymi Tau Sagittarii i Chi Sagittarii, gdzie nic nie powinno istnieć, co mogłoby generować skupione impulsy radiowe. Obliczenia odległości umiejscawiają źródło 220 lat świetlnych od Ziemi. Wymagania energetyczne dla tej transmisji sugerują cywilizację zdolną do przekazywania energii równoważnej 10 miliardom słońc. Nigdy nie zarejestrowano powtórnej transmisji. Nie wykryto podobnych sygnałów nigdzie we wszechświecie. Nie zidentyfikowano źródła pomimo 46 lat ciągłego monitorowania. Numer 3. Młotek z London, odkryty w 1946 roku przez Maxa i Emmę Hahn podczas wędrówki w pobliżu London w Teksasie. Drewniana rękojeść i żelazna głowica osadzone w wapieniu ordowickim, datowanym metodą radiometryczną na 400 milionów lat. Skała ta powstała, zanim istniały zwierzęta lądowe, w erze paleozoicznej, gdy kontynenty Ziemi były ukształtowane zupełnie inaczej. Krystalografia rentgenowska, przeprowadzona przez Muzeum Dowodów Kreacji Karla Bauka, pokazuje, że żelazo zawiera 96,6% czystego żelaza, 2,6% chloru, 0,74% siarki. Niemożliwy skład dla metalurgii XIX wieku. Współczesna stal zawiera węgiel dla twardości. To żelazo nie wykazuje śladów węgla. Rękojeść wykazuje częściową permineralizację, a otaczający wapień wyraźnie uformował się wokół niej poprzez osadzanie się osadów. Syn Hahnów, Glenn, potwierdza, że rodzina znalazła go dokładnie tak, jak opisano, nad Red Creek, drewno i metal uwięzione w starożytnym kamieniu, który wymagał uderzeń młotem, by go wydobyć. Analiza metalurgiczna przeprowadzona przez laboratorium Columbus Dispatch wykazała poziomy czystości żelaza osiągalne jedynie dzięki procesom przemysłowym niedostępnym przed XX wiekiem.
Jednak datowanie izotopowe otaczającego wapienia potwierdza 400-milionowe lata jego powstania poprzez standardowe procesy geologiczne. Glenn Hahn przechowuje młotek w oryginalnym stanie, odrzucając oferty od kolekcjonerów i muzeów. Badania geologiczne potwierdzają, że formacja wapienia ordowickiego w hrabstwie Henderson poprzedza ludzką cywilizację o setki milionów lat. Datowanie węglem 14 rękojeści wskazuje na ostatnie stulecia. Skład żelaza wymyka się wyjaśnieniom. Wiek skały sprawia, że artefakt ludzki jest czasowo niemożliwy. Numer 4. Szum z Taos. Po raz pierwszy udokumentowany w listopadzie 1993 roku, dotykający około 2% z 5000 mieszkańców Taos w Nowym Meksyku. Niskoczęstotliwościowy dźwięk, około 32 GHz, który wrażliwe osoby opisują jako pracujący w oddali silnik diesla. Śledztwo Uniwersytetu Nowego Meksyku, prowadzone przez inżyniera mechanika Joe Mullinsa, wykorzystuje czuły sprzęt akustyczny, analizatory widma elektromagnetycznego i sejsmografy w całym mieście. Nie zidentyfikowano wykrywalnego źródła, pomimo sprzętu wystarczająco czułego, by wykrywać dźwięki poniżej progu słyszalności ludzkiego ucha. Szum występuje w dźwiękoszczelnych komorach bezechowych w Los Alamos National Laboratory. Najsilniej dotyka osoby z ostrym słuchem w wieku od 55 do 70 lat, zazwyczaj mieszkające na obszarach wiejskich, z dala od zanieczyszczenia hałasem miejskim. Podobne zjawiska zgłaszano jednocześnie w Bristolu w Anglii, dotykające 800 mieszkańców, w Bondi w Australii z 200 potwierdzonymi przypadkami, w Windsor w Ontario, udokumentowane przez Laboratorium Akustyki Uniwersytetu Windsor. Śledztwo Kongresu w 1997 roku z udziałem naukowców z Los Alamos National Laboratory, Sandia National Laboratories, Phillips Air Force Base i Kirtland Air Force Base nie znalazło żadnego źródła elektromagnetycznego, sejsmicznego ani akustycznego, pomimo zaawansowanego sprzętu wykrywającego. Kierownik zespołu dr Joe Mullins stwierdza: nie znaleźliśmy jednoznacznego wyjaśnienia. Cierpiący zgłaszają poważne zaburzenia snu, bóle głowy, zawroty głowy, a w skrajnych przypadkach krwotoki z nosa. Testy podwójnie ślepe, przeprowadzone przez Wydział Psychologii Uniwersytetu Nowego Meksyku, potwierdzają, że osoby dotknięte zjawiskiem mogą wykryć szum, podczas gdy osoby z grupy kontrolnej nie. Skanowanie rezonansem magnetycznym, MRI, nie wykazuje nieprawidłowości mózgu u słyszących w porównaniu z niesłyszącymi. Przeprowadzono ankietę wśród 5000 mieszkańców Taos, chodząc od drzwi do drzwi. Zidentyfikowano 160 potwierdzonych osób słyszących. Zero znalezionych źródeł elektromagnetycznych, zero wykrytych źródeł akustycznych, zero skorelowanej aktywności sejsmicznej. Numer 5. Światła Hessdalen. Po raz pierwszy udokumentowane naukowo w sierpniu 1991 roku w norweskiej dolinie Hessdalen, 120 km na południe od Trondheim. Jasne kule i geometrycznie ukształtowane światła pojawiają się 10-20 razy w roku, widoczne przez czas trwający od sekund do godzin.
Projekt Hessdalen, założony w 1973 roku, prowadzony przez fizyka Erlinga Stranda z Østfold University College, wykorzystuje systemy radarowe, magnetometry, analizatory widma, kamery na podczerwień i sejsmografy. Światła wyraźnie pojawiają się na radarze jako stałe obiekty fizyczne poruszające się w trójwymiarowej przestrzeni. Pomiary temperatury w podczerwieni nie wykazują sygnatury cieplnej, pomimo olśniewającej widocznej jasności, przewyższającej światła lądowania samolotów. Obiekty wykazują pozornie inteligentne wzorce ruchu. Podążają za samochodami wzdłuż dróg dolinnych, reagują na sygnały latarek, unikają tras lotniczych. Maksymalna zarejestrowana prędkość osiąga 30 tysięcy km na godzinę, z natychmiastowym przyspieszeniem i zmianami kierunku o 90 stopni, niemożliwymi dla znanych statków powietrznych. Niektóre światła wydają się metaliczne i geometrycznie ustrukturyzowane. Inne manifestują się jako czyste formacje plazmowe. Radioteleskop w Stanford Research Institute wykrywa zsynchronizowane emisje radiowe na częstotliwości 46,5 Hz podczas manifestacji świateł. Instytut Radioastronomii Włoskiej Narodowej Rady Badań potwierdza plazmopodobne właściwości elektromagnetyczne, ale nie identyfikuje znanego naturalnego mechanizmu formowania. Fizycy z Uniwersytetu w Bolonii proponują teorię piezoelektryczną. Naprężenia tektoniczne generują pola elektryczne w bogatej w kwarc skale macierzystej, ale nie potrafią wyjaśnić uporządkowanych ruchów. Automatyczna stacja monitorująca skatalogowała 284 udokumentowane obserwacje. Naukowcy z 17 krajów badali to zjawisko, w tym zespoły z Japonii, Stanów Zjednoczonych, Włoch i Francji. Zaproponowano wiele hipotez, w tym pioruny kuliste, elektromagnetyczne formacje, plazmowe, tektoniczne efekty piezoelektryczne, refrakcje atmosferyczne. Żadna z nich nie wyjaśnia pozornie celowych ruchów, geometrycznych kształtów i widocznej reakcji na ludzką aktywność. Jeśli cenicie sobie udokumentowane zagadki naukowe, takie jak te, zasubskrybujcie nasz kanał, to najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. A teraz wracamy do historii. Numer 6. Bateria z Bagdadu, odkryta w 1948 roku przez niemieckiego archeologa Wilhelma Königa w piwnicznym magazynie Muzeum Narodowego Iraku. Gliniany dzban o wysokości 14 cm, zawierający miedziany cylinder i żelazny pręt, datowany na 250 rok po K na podstawie analizy ceramiki. Artefakt z Imperium Partów wyprzedza pierwszą baterię elektryczną Alessandra Volty o 2500 lat. Rekonstrukcja, przeprowadzona przez inżyniera elektryka Willarda Graya z General Electric, wytwarza 1,1 V, gdy jest wypełniona elektrolitem z soku winogronowego, co jest wystarczającym prądem do zasilenia żarówek LED. 12 podobnych ogniw galwanicznych znaleziono w stanowisku archeologicznym Khujut Rabu w pobliżu Bagdadu i ruinach Ktezyfonu. Miedziane cylindry wykazują charakterystyczne wzory erozji elektrochemicznej, identyczne z korozją współczesnych baterii. Notatki terenowe Königa opisują asfaltowy korek precyzyjnie umieszczający żelazny pręt wewnątrz miedzianej rurki, Żadne inne wyjaśnienie tej konfiguracji nie ma sensu archeologicznego. Starożytne mezopotamskie teksty klinowe wspominają o boskim ogniu i błyskawicy uwięzionej w glinianych naczyniach. Srebrna biżuteria wydobyta ze współczesnych miejsc Partów wykazuje mikroskopijne dowody galwanizacji, wymagającej kontrolowanego prądu elektrycznego, co byłoby niemożliwe bez ogniw galwanicznych. Niemiecki dyrektor muzeum, König, wysuwa hipotezę o medycznym leczeniu galwanicznym opartą na starożytnych egipskich papirusach medycznych opisujących terapię rybami elektrycznymi. Współczesna replikacja przez program telewizyjny Pogromcy mitów wytwarza wystarczający prąd do galwanizacji srebra na miedzianej podstawie w 20 minut, używając elektrolitu z soku winogronowego. Kontekst archeologiczny umieszcza baterie w warsztatach obok srebrnej biżuterii, narzędzi miedzianych i sprzętu do obróbki złota. 2000 lat luki technologicznej pozostaje niewyjaśnione. Konwencjonalna archeologia nie potrafi wytłumaczyć wyrafinowanej wiedzy elektrochemicznej poprzedzającej rewolucję naukową. Numer 7. Kamienne kule z Kostaryki, odkryte w latach 30. XX wieku podczas karczowania plantacji bananów United Fruit Company w delcie Diquis. Ponad 300 granitowych kul o średnicy od 3 cm do 2,66 m skatalogowanych przez Peabody Museum Uniwersytetu Harvarda. Największa kula waży 15 ton metrycznych, wyrzeźbiona z litego granitu. Analiza matematyczna przeprowadzona przez Wydział Matematyki MIT potwierdza kulistą precyzję z tolerancją do 2 mm. Dokładniejszą niż kule wytwarzane dziś maszynowo. Stworzone przez kulturę Diquis między 600 a 1000 rokiem przy użyciu nieznanych metod rzeźbienia. W prekolumbijskiej Kostaryce nie istniały metalowe narzędzia zdolne do precyzyjnej obróbki granitu. Kule ustawione w prostych liniach, formacjach trójkątnych, orientacjach astronomicznych wskazujących na północ magnetyczną, ustalone przez badania geologiczne. Analiza petrograficzna, przeprowadzona przez francuskiego geologa Józefa Dawidowicza, identyfikuje źródło granitu wydobywanego 50 km dalej w paśmie górskim Talamanca. Brak dróg, pojazdów kołowych, dużych udomowionych zwierząt dostępnych do transportu wielotonowych kul przez teren dżungli. Niektóre kule wykazują dowody kontrolowanego nagrzewania do 1000 stopni Celsjusza, zmiękczającego granit do rzeźbienia. Technika nieznana współczesnym kamieniarzom. Idealna geometria sferyczna wymaga wiedzy matematycznej o liczbie pi, obliczonej z wieloma miejscami po przecinku i zaawansowanych instrumentów pomiarowych niedostępnych dla rdzennych kultur VII wieku. Ekspedycja National Geographic prowadzona przez archeologa Smithsona, Samuela Lothropa, dokumentuje oryginalne pozycje przed rozległym rabunkiem na prywatne kolekcje. W 2014 roku otrzymały status Światowego Dziedzictwa UNESCO, uznając wybitną, uniwersalną wartość. Metodologia inżynieryjna pozostaje całkowicie nierozwiązana, pomimo dziesięcioleci badań prowadzonych przez MIT, Harvard i Smithsonian Institution.
Numer 8. Wodospad Diabelski Kocioł, Park Stanowy Judge C.R. Magney, Minnesota, odkryty przez europejskich odkrywców w 1875 roku. Rzeka Brule rozdziela się wokół wulkanicznego wychodnia ryolitu, 20 km od jeziora Górnego. Wschodni strumień płynie normalnie w kierunku jeziora. Zachodni strumień wpada do głębokiej na 15 metrów bazaltowej jaskini zwanej Diabelskim Kotłem, bez znanego ujścia, pomimo 130 lat badań. Departament Zasobów Naturalnych Minnesoty próbuje śledzić wodę, używając fluorescencyjnego barwnika rodaminy, numerowanych piłeczek ping-pongowych, drewnianych bali, biodegradowalnych urządzeń śledzących GPS. Obiekty całkowicie znikają w podziemnym systemie. Żaden barwnik nie pojawia się w jeziorze Górnym 8 mil, około 13 km, w dół rzeki, pomimo czułego sprzętu wykrywającego. Nie zmapowano żadnego podziemnego systemu rzecznego, pomimo rozległych badań hydrologicznych przeprowadzonych przez Wydział Geologii Uniwersytetu Minnesoty. Pomiary przepływu przeprowadzone przez US Geological Survey pokazują, że 200 stóp sześciennych na sekundę, około 5,76 metra sześciennego na sekundę, wpływa do kotła w normalnych warunkach. Wystarczająco dużo wody, by zaopatrzyć miasto liczące 50 tysięcy mieszkańców. Badania geologiczne wykorzystujące radar penetrujący grunt nie znajdują systemu jaskiniowego wystarczająco dużego, by pomieścić tę objętość wody na stałe. Zaawansowane urządzenia śledzące GPS, warte 3000 dolarów każde, wrzucone do kotła, nigdy nie wypływają na powierzchnię ani nie transmitują sygnałów. Zespoły National Speleological Society eksplorują dostępne części systemu jaskiniowego, używając sprzętu do nurkowania. Każde przejście kończy się w litej skale, ślepymi zaułkami w odległości 50 metrów. Temperatura wody wpływającej do kotła dokładnie odpowiada temperaturze rzeki Brule, wynoszącej 4,2 stopnia Celsjusza przez cały rok. Nie wykryto zmian temperatury, które wskazywałyby na duże podziemne jeziora lub głęboką cyrkulację geotermalną. Podstawowa fizyka wymaga, by woda gdzieś płynęła. 50 lat badań naukowych nie znajduje żadnego miejsca. Numer 9. Efekt Mpemby, po raz pierwszy udokumentowany przez Arystotelesa w IV wieku PNK, ponownie odkryty niezależnie w 1963 roku przez 17-letniego tanzańskiego studenta Erasto Mpembe w Mkwawa Secondary School. Gorąca woda zamarza szybciej niż zimna woda w określonych, identycznych warunkach, naruszając podstawowe zasady termodynamiki. Eksperyment Mpemby z lodami pokazał, że wrząca mieszanka mleka zamarza na stałe przed zimną mieszanką w tej samej komorze zamrażarki. Nauczyciel fizyki Adrian Rogers początkowo wyśmiewał to twierdzenie, dopóki kontrolowana demonstracja nie dowiodła powtarzalnych wyników. Dr Dennis Osborne z University College Dar es Salaam przeprowadza systematyczne eksperymenty potwierdzające, że ten sprzeczny z intuicją efekt występuje w kontrolowanych warunkach laboratoryjnych. Czołowi fizycy zaproponowali wiele mechanizmów. Zwiększone parowanie zmniejszające całkowitą objętość wody, ucieczka rozpuszczonych gazów z podgrzanej wody, zmieniająca punkt zamarzania, Wzorce cyrkulacji konwekcyjnej, zmiany strukturalne wiązań wodorowych, różnice temperatur przechłodzenia. Royal Society of Chemistry ogłasza w 2012 roku nagrodę w wysokości 1000 funtów szterlingów za ostateczne naukowe wyjaśnienie. Żadna teoria nie zyskuje powszechnej akceptacji po recenzji naukowej. Efekt pozostaje powtarzalny w określonych kształtach pojemników, objętościach wody, temperaturach otoczenia, ale nie jest uniwersalnie przewidywalny. Pomiary temperatury za pomocą precyzyjnych termopar, kontrolowane środowiska laboratoryjne, identyczne metalowe pojemniki pokazują, że gorąca woda osiąga stan stały jako pierwsza w około 30% prób w optymalnych warunkach. Singapurski Nanyang Technological University publikuje w 2013 roku badanie potwierdzające efekt z dokumentacją fotograficzną wysokiej prędkości. Podstawowe prawa termodynamiki mówią, że to zjawisko jest niemożliwe. 2000 lat zagadki trwa pomimo nowoczesnego sprzętu. Numer 10. Płaskowyż Marcahuasi, odkryty w 1952 roku przez peruwiańskiego archeologa dr Daniela Ruzo, położony 4000 metrów nad poziomem morza w peruwiańskich Andach. Granitowe formacje skalne, rozciągające się na 4 km kwadratowe, wydają się przedstawiać wyrzeźbione ludzkie i zwierzęce twarze, widoczne tylko w określonych warunkach sezonowego oświetlenia. Figury obejmują lwy, słonie, wielbłądy, konie, zwierzęta nigdy nie występujące naturalnie w Ameryce Południowej. Analiza geologiczna potwierdza naturalne formowanie się granitu poprzez standardowe procesy wulkaniczne miliony lat temu. Zjawisko psychologiczne pareidolii wyjaśnia proste rozpoznawanie twarzy w przypadkowych kształtach skał. Te formacje wykazują złożone trójwymiarowe rzeźby z anatomicznie poprawnymi proporcjami, szczegółowymi rysami twarzy i realistyczną anatomią zwierząt, wymagające zaawansowanej wiedzy artystycznej. Oświetlenie podczas przesilenia letniego ujawnia figury rzeźbiarskie całkowicie niewidoczne w innych porach roku z powodu położenia cienia. Warunki oświetleniowe zimą pokazują zupełnie inne rzeźby w identycznych skałach, widoczne tylko pod kątem słońca w grudniu. Dr Ruzo dokumentuje ponad 40 wyraźnych, rozpoznawalnych figur, używając fotografii poklatkowej wykonanej w precyzyjnych pozycjach słonecznych przez cały roczny cykl. Brak śladów narzędzi, wykrywalnych pod powiększeniem, pomimo pozornej, wyrafinowanej pracy rzeźbiarskiej. Naturalne wzorce erozji, analizowane przez zespoły badań geologicznych, nie mogą wyjaśnić precyzji geometrii ani sezonowych zmian widoczności. Lokalne ustne historie Inków, zapisane przez hiszpańskich kronikarzy, mówią o starożytnej cywilizacji poprzedniczki posiadającej technologię zmiękczania kamienia jak gliny. Dowody archeologiczne pokazują ciągłe osadnictwo ludzkie przez ponad 4000 lat, oparte na datowaniu radiowęglowym palenisk, narzędzi i fragmentów ceramiki. Techniki zmiękczania kamienia pozostają teoretyczne, bez podstaw naukowych. Fundacja Marcahuasi prowadzi bieżące badania z Universidad Nacional Mayor de San Marcos, ale nie oferuje konwencjonalnych wyjaśnień.
Numer 11. Wędrujące kamienie z Doliny Śmierci, Racetrack Playa, Kalifornia, po raz pierwszy udokumentowane naukowo w latach 40. XX wieku przez strażników National Park Service. Skały ważące do 317 kg, 700 funtów, poruszają się po idealnie płaskim dnie pustyni, pozostawiając proste ślady o długości do 457 metrów, 1500 stóp. W pobliżu tajemniczych śladów nie znaleziono żadnych ludzkich śladów, śladów zwierząt ani pojazdów. Zjawisko obserwowano przez 70 lat, ale rzeczywisty ruch nigdy nie był świadkiem aż do przełomowych badań w 2014 roku. Kuzyni z Scripps Institution, Richard i James Norris, umieszczają czujniki GPS na 68 skałach, instalują automatyczne stacje monitorowania pogody i wdrażają systemy fotografii poklatkowej. Zagadka rozwiązana 20 grudnia 2013 roku, po 7 latach ciągłego monitorowania. Rzadkie opady deszczu tworzą płytkie jezioro na powierzchni Playa. Temperatury w nocy spadają poniżej zera, tworząc cienkie warstwy lodu na wodzie. Poranek. Słońce częściowo topi lód w pływające panele o szerokości kilkuset metrów. Lekkie wiatry pchają ogromne tafle lodu, które z kolei pchają skały z mierzoną prędkością do 5 metrów na minutę. Poruszające się tafle lodu nie wydają słyszalnego dźwięku. Wydają się niemal niewidoczne dla obserwatorów. Skały poruszają się tylko w określonych warunkach pogodowych, występujących mniej więcej co 20 do 30 lat, gdy opady deszczu, temperatury poniżej zera i wiatr idealnie się zgrają. Dane śledzenia GPS pokazują, że wiele skał porusza się jednocześnie w grupach, zaczyna i zatrzymuje się razem, podążając identycznymi równoległymi ścieżkami po Playa. Niektóre ślady są idealnie proste na setki metrów, po absolutnie płaskim terenie. Mechanizm tafli lodu wyjaśnia siłę ruchu, ale nie potrafi wytłumaczyć geometrycznej precyzji śladów. Laserowe pomiary wykazują, że powierzchnia Playa waha się o mniej niż 1 cm wysokości na całej długości 2 mil, około 3,2 km. Niewystarczająca zmienność topograficzna, aby kierować ruchem skał po prostych liniach. Idealne, równoległe ślady, rozmieszczone dokładnie 15 metrów od siebie, pozostają niewyjaśnione. Zjawisko wędrujących kamieni rozwiązane. Zagadka geometrii śladów trwa. Numer 12. Bloop, zarejestrowany w lipcu 1997 roku przez autonomiczne macierze hydrofonów NOAA, rozmieszczone na całym Pacyfiku do wykrywania okrętów podwodnych. Dźwięk o ultraniskiej częstotliwości, wykryty jednocześnie przez podwodne stacje nasłuchowe, oddalone od siebie o 5000 km, w pobliżu współrzędnych 54 res 100 degrów. Wzorzec częstotliwości szybko wzrastał przez jedną minutę, a profil akustyczny nie przypominał żadnego znanego zjawiska geologicznego, meteorologicznego ani biologicznego w oceanograficznych bazach danych. Głośność dźwięku była wystarczająca do wykrycia w całym basenie Pacyfiku. Najgłośniejszy dźwięk podwodny, jaki kiedykolwiek zarejestrowano. Współrzędne lokalizacji pokrywają się z fikcyjnym miastem R'lyeh z prozy H.P. Lovecrafta z dokładnością do 3 stopni. Czysty zbieg okoliczności statystyczny, zauważony przez internautów.
Laboratorium Akustyki NOAA proponuje wiele teorii. Masowe cielenie się gór lodowych, podwodne osunięcia ziemi, nieznane stworzenie głębinowe, tajna aktywność okrętów podwodnych. Oficjalne przypisanie zjawiska pękaniu antarktycznego lodowca opublikowano w 2005 roku, ale sygnatura akustyczna nie pasuje do innych nagrań pękającego lodu w bazie danych NOAA. Technologia hydrofonowa dokładnie identyfikuje wołania płetwali błękitnych z odległości 1000 km, rozróżnia typy silników statków, wykrywa podwodne trzęsienia ziemi o magnitudzie 2,0 i wyższej. Analiza spektrograficzna Bloopa nie pasuje do żadnej z tych ustalonych kategorii w ciągu 15 lat porównawczych badań baz danych. Dźwięk wystąpił raz 4 lipca 1997 roku i nigdy się nie powtórzył, pomimo ciągłego globalnego monitorowania przez najczulszą sieć wykrywania podwodnego, jaka kiedykolwiek została rozmieszczona. Głębokość oceanu w obliczonym miejscu źródła przekracza 4000 metrów, głębiej niż wysokość góry Fuji. Nie zarejestrowano aktywności sejsmicznej przez Pacific Tsunami Warning Center w oknie wykrywania Bloopa. Podobne niewyjaśnione dźwięki wykryto w tym samym głębokim regionie Pacyfiku w latach 1997-2002, Slowdown, Train, Julia, a następnie całkowita cisza akustyczna. Głębiny oceaniczne pozostają w 95% niezbadane. Zagadka źródła Bloopa oficjalnie pozostaje nierozwiązana. Ale oto, co zmienia wszystko. W 2019 roku robotnicy budowlani remontujący piwnicę nieczynnego już radioteleskopu Big Ear Uniwersytetu Stanowego Ohio odkryli zaspawaną metalową skrzynię wmurowaną w oryginalne fundamenty budynku z 1973 roku. W środku osobiste notatki badawcze Jerry'ego Ehmana obejmujące 30 lat oraz pojedyncza kartka papieru milimetrowego z astronomicznymi współrzędnymi, datami transmisji i odręcznym zdaniem. Odpowiedzieli raz, nigdy więcej. Czekamy na naszą odpowiedź. Współrzędne dokładnie odpowiadają kierunkowi źródła sygnału WOW. 19 godzin 25 minut i 27 stopni 03 minuty w gwiazdozbiorze Strzelca. Daty pokazują, że Ehman kontynuował monitorowanie tej konkretnej częstotliwości w tajemnicy przez 30 lat po zakończeniu oficjalnych poszukiwań SETI, używając osobistego sprzętu w swoim garażu. Jego ostatni wpis, datowany na 3 dni przed jego śmiercią w 2017 roku. Cisza jest wiadomością, wiedzą, że nie jesteśmy gotowi. Niektóre zagadki nie są po to, by je rozwiązywać, są po to, by je usłyszeć.